Ta wyspa ma mały problem. Jedyny prąd jest tutaj w środku, a że ja się trochę boję prądu, ja ci chociaż podam wiertarkę. Proszę.
O, dziura powinna być git. Mogę wiercić?
Nie, nie, nie możesz.
Jak coś, to wymienisz blat. Przeoszczędziłeś na tym blacie. On się przewiercił w dwie minuty.
Ja po prostu zrobiłem kopiuj wklej.
Nie działa.
Ciekawe czemu.
O.
<laughs>
Ustawię stoper, ile to zajmie. Jestem cały w biurach.
Fajne, takie może zostać.
Niższe piętro.
Mhm. Bez młota nie robota.
Jedyne pięć minut czterdzieści sekund.
W końcu się przydam.
Piotrek to umie sprzątać. Sprzątaj, sprzątaj. Dobra, Piotrek, coś ci pasuje. Czy ja to dobrze obliczyłem?
Właśnie to nie wygląda, jakby miało pasować. Ja już to posprzątałem.
Ale poczekaj, jak tak dopchniesz.
Jednak poprawka.
O! O! O!
Uff.
Uwaga, proszę Państwa. Tadam!
No ładne te plamy.